Witam w kolejnym filmiku, tym razem recenzja tego zapachu niszowego Miller Harris. Nie wiem, czy Bluesy, czy Blasy. Powiem szczerze, czy zapach jest fioletowy w wydźwięku, tak jak jego flakonik, kartonik i tak dalej. Jest, bym powiedziała, mocno owocowy, kwiatowo-owocowy, z dużą ilością czegoś słodkiego, takiego bym powiedziała pastylkowo-cukrowego, trochę landrynkowego, ale bardziej takiego pudrowo-pastylkowego, jak takie właśnie owocowe, pudrowe pastylki. Pewnie większość osób kojarzy takie pastylki. Natomiast mam wrażenie, że za dużo jest słodyczy względem tej owocowości. Natomiast mocno zaaplikowany zapach daje faktycznie więcej wydźwięku takiego dosyć porzeczkowego, chociaż w nutach mamy głównie chyba truskawki, jak dobrze pamiętam. Natomiast y, są wskazywania do Enchanted y, Forest, y, czy tam Forest, Fore, Forest. Jak dla mnie y, tamten zapach jest zdecydowanie bardziej, bym powiedziała, mniej infantylny ogólnie, mniej słodkościowy, bardziej takie owoce w lesie. Chociaż różnie tamten zapach się układał, różne miałam odbiory w zależności kiedy testowałam, kiedy poznawałam, wracałam do tego zapachu. Y, to były momenty, że lubiłam to, że dosyć rozczarowywało jak na porzeczkowe klimaty. Ja za bardzo dużego podobieństwa nie wyczuwam w tych dwóch zapachach. Jeżeli chodzi o Blasy, to dla mnie ten zapach jest głównie taki, bym powiedziała, dziewczęcy, owocowy, słodkawy. Yy, I jakby to był zapach na półkę mainstreamową, to byłby ciekawą propozycją, natomiast jeżeli chodzi o niższe i takie owocowe klimaty niszowe, po prostu jest dla mnie zbyt, yy, bym rzekła, jednak trochę infantylnie słodkawy, chociaż tak jak mówię, przy mocniejszej aplikacji daje wydźwięk pożyczkowy, wtedy jest dużo, dużo lepiej. Jest zauważalny, jest mocny, parametrowo wydaje mi się, że bardzo dobry. Natomiast po prostu nie są to do końca moje klimaty, wyliczałam na więcej może owocowości. On ma ogromne bogactwo nut i po prostu mam wrażenie, że jest troszeczkę przeładowany, przekombinowany. Tego wszystkiego jest po prostu trochę może i za dużo. Ma dużo takiej, bym powiedziała, pudrowości, słodkości, ma też takiej właśnie trochę owocowości, trochę kwiatowo-owocowości. Może bardziej dziewczęcy niż kobiecy. I taki raczej na dzień niż taki stricte wieczorowy, raczej ogoniasty, a osłodzenie to za sprawą tam jest wanilia tonka, także może po prostu zbyt dużo takich słodkich nut, bez nich może byłoby lepiej. Dajcie znać, czy znacie ten zapach, czy Was intryguje, czy znacie coś innego z tej marki. Ja z tej marki muszę powiedzieć, że bardzo lubię Tender, ale to już jest jakiś chyba w sumie albo była limitka, albo unikatowy zapach. Taki trochę, bym powiedziała, mleczko makowe, mleczko migdałowe, ale w takim bardzo nieinfantylnym wydaniu, takim niesamowicie szlachetnym. Mam też Noix de Tuberose, piękny taki pudrowy, kobiecy klimat. Muszę powiedzieć, że bardzo udany jak na pudrowy klimat, bo mnie różnie to bywa z tymi pudrowymi. Mam też taki zapach z trochę taką dziwną nutą, trochę z paczulą, taki trochę nietypowy mam wrażenie jak na tę markę, chociaż marka jest bardzo zróżnicowana ogólnie. Taki, bym powiedziała, mniej owocowo-kwiatowy nurt. O nim może opowiem w innym klimacie, to jest ten Rien, jak dobrze wymawiam.
Mm, I mam też oczywiście cudowną gruszkę, taką szyprową, kobiecą, po prostu fenomenalny zapach z gruszką Cœur du Jardin. Muszę powiedzieć, że przepiękna jest to gruszka, przepiękna propozycja wiosenna i bardzo piękny, taki bym powiedziała, owocowy, kobiecy wieczorowy klimat, bez jakiejś infantylności, także Cœur du Jardin udało się niesamowicie. Widzę, że jeszcze troszeczkę mogę opowiedzieć, to mogę powiedzieć, że moje pierwsze zetknięcie z tą marką to były zapachy jeszcze z Galilu, dawno, dawno temu. To było Citron Citron i jeszcze tam był jakiś chyba Tangerine Vert. Yy, tamte klimaty były takie cytrusowe. Mam wrażenie, że yy, jakby pomysły na zapachy cytrusowe niszowe po prostu się poprawiły yy, i jakoś niekoniecznie fenomenalnie wspominam tamte oba dwa. Tak.